Cześć, nazywam się Natalia Tatarczuch i jestem z kadry szkoleniowej Kar-Group. W jaki sposób możesz zmierzyć wiarygodność swojej firmy? Oto 5 najważniejszych wskaźników. Wiarygodność firmy to jest element, który jest kluczowy w tym, jak możesz budować relacje ze swoimi klientami, ale przede wszystkim jej wiarygodność i pozycję na rynku. Ale jak ją właściwie zmierzyć? Oto podstawowe metody. Pierwszy wskaźnik: zaufanie klientów. I jest to najważniejszy, najważniejszy element skuteczności firmy, przedsiębiorstwa, jeżeli buduje ona długotrwałe relacje ze swoimi klientami. Jeżeli klienci są lojalni, bo wiedzą, że firma o nich zabiega, że daje im odpowiednie oferty, stricte do nich dopasowane, czyli spersonalizowane. To jest też bardzo ważne, czy firma właśnie potrafi tak indywidualnie podejść do swoich klientów. Dlatego mocno trzeba się skupiać na tym, żeby nasi klienci byli zadowoleni z naszej pracy. I jak to możesz zmierzyć? Przede wszystkim poprzez liczbę powracających klientów. Czy Twoi klienci z przeszłości na nowo chcą skorzystać z Twoich produktów, z Tobą współpracować, czy zwracają się do konkretnych osób, które kiedyś ich obsługiwały. To też świadczy o tym, że dana osoba ma właściwe podejście, że umie przyciągnąć drugą osobę. A więc jest to jeden z wyznaczników. Drugim aspektem jest opinia publiczna, czyli czy w mediach społecznościowych potrafisz budować swój pozytywny wizerunek, jakie są komentarze, czy ludzie są przychylni co do tego, co starasz się sprzedać. I dalej poziom satysfakcji Twoich klientów. Jakie masz w mediach społecznościowych czy w Google opinie? Czy są bardziej pozytywne, czy są bardziej negatywne? I negatywne też są ważne, bo one informują Cię o tym, co możesz poprawić, na co zwracają Twoi klienci uwagę i czego tak naprawdę od Ciebie oczekują. A więc jeżeli spojrzysz oczami klientów na to, jak działa Twoje przedsiębiorstwo, łatwiej będzie Ci dopasować je do swoich odbiorców, aby były lepsze, korzystniejsze, ale dzięki temu sprawisz, że klienci z przeszłości wrócą do Ciebie i też będzie to reklama dla nowych klientów, którzy zdecydują się skorzystać z Twoich usług.
2. Transparentność i komunikacja. Wiarygodność firmy jest również oceniana przez jej poziom transparentności, na ile firma nie ukrywa pewnych rzeczy, a wręcz przeciwnie, potrafi dzielić się też z innymi osobami, z opinią publiczną tym, co aktualnie dzieje się w jej firmie, nad czym ona pracuje. Ważna jest więc jasność w komunikacji, czyli jak przedsiębiorstwo potrafi rozmawiać, reagować na pewne komentarze swoich klientów, na ile potrafi im właściwie odpowiadać, czyli jaka jest też ta kultura firmy. I dotyczy to nie tylko samych klientów, ale również partnerów biznesowych i swoich pracowników. Wiarygodność firmy jest też mierzona i weryfikowana przez odpowiedź na kryzysy, czyli to, jak reaguje na sytuacje, które wymagają natychmiastowego działania, natychmiastowej modyfikacji, usprawniania pewnych rzeczy. Czy firma się blokuje, czy może wręcz przeciwnie, potrafi się właśnie odnaleźć wtedy, kiedy nie wszystko idzie po myśli. 3. Opinie i rekomendacje w branży, czyli jeżeli inne firmy, jacyś eksperci będą polecać naszą firmę, jest to najlepszym wskaźnikiem wiarygodności, bo to pokazuje, że nie tylko my staramy pokazać się, jacy jesteśmy wyjątkowi, ale że inne przedsiębiorstwa to zauważają. Nic tak nie będzie budowało szerszego zaufania niż to, jak inne branże nas będą chwalić. A w jaki sposób możesz to mierzyć? Między innymi poprzez certyfikaty, nagrody branżowe, wyróżnienia, które będą świadczyły o jakości Twoich usług. Dalej współpraca z innymi firmami, czyli budowanie długotrwałych relacji ze swoimi partnerami biznesowymi. 4. Wiarygodność finansowa. Jeżeli firma jest stabilna pod kątem swoich dochodów, daje to jej dużą wiarygodność, bo to oznacza, że ludzie są zainteresowani usługami, produktami danego przedsiębiorstwa, a dzięki temu ona może się lepiej rozwijać. Może i cały czas to się dzieje. Firmy, które dobrze zarządzają swoimi finansami, które potrafią inwestować, są cenniejsze w oczach klientów i też inwestorów. Dlatego ważne jest też, żeby monitorować wyniki finansowe, rentowność, strukturę kosztów. Zyskowna firma, która potrafi umiejętnie zarządzać swoimi finansami, pokazuje się jako bardziej odpowiedzialna i taka, z którą warto współpracować.
I piąty aspekt, zaangażowanie w społeczną odpowiedzialność. Wiarygodność firmy nie tylko zależy od jej płynności finansowej, co też jest ważne i też o czymś świadczy, ale jeżeli widzimy, że firma angażuje się w jakieś działania prospołeczne i środowiskowe, zaufanie wzrasta, a tym samym w oczach klientów lepsze postrzeganie. Że nie tylko liczą się same pieniądze, same usługi, ale jest w tym coś więcej. Że ta firma patrzy szerzej na to, co jest wokół, że chce pomagać, że chce coś zmieniać. Możesz to sprawdzać, monitorować poprzez projekty, wsparcie lokalnej społeczności, dokumentowanie, dzielenie się wynikami swoich działań, czyli jest tutaj też taka obecna przejrzystość. I wreszcie zaangażowanie pracowników, bo pracownicy, którzy są w tych działaniach obecni, aktywni, również wpływają na Twoją wiarygodność. Troska o innych, troska o społeczeństwo wpłynie na Twój wizerunek w taki sposób, do jakiego dążysz.